Cześć, tu Magda. Zapraszam do swojego ogrodu i zachęcam do subskrybowania kanału. Nadszedł listopad. Póki co jesień rozpieszcza nas swoją aurą. Wysokimi temperaturami, słonecznymi dniami, no i kolorem. Pięknymi żółciami, czerwieniami. Jest po prostu cudnie. Dzisiaj pogoda jest naprawdę fajna, słoneczna. Wykonamy wspólnie kilka prac ogrodowych. Ale zanim to zrobimy, zaproszę Was na spacer po ogrodzie. Pokażę Wam, co teraz kwitnie, co wciąż zdobi i cieszy nas kolorem. Chodźcie. A w ogrodzie widać już końcówkę sezonu, choć wiele roślin trzyma fason, ale liście już zaczynają się powoli pięknie przebarwiać. Co ciekawe, niektóre rośliny wciąż produkują pąki, na przykład floksy David oraz róża Boscobel. W kąciku z ławeczką wciąż naprawdę sporo koloru. Bardzo zdobią kompozycje, które robiliśmy wspólnie w wideo z kaliną oraz żurawkami. Podlinkuję je poniżej. A w tej donicy rosną sadzonki żurawek, które pobieraliśmy wspólnie na początku sierpnia i wsadzaliśmy je do tej donicy. Świetnie się przyjęły i widać, że będzie im tu dobrze. Wciąż kwitną róże. Tu widzicie paszminę, a tu różę pomponelle. Cały czas rewelacyjnie wyglądają kompozycje w donicach na schodach przy ceglanym murku. Sadziliśmy tutaj wspólnie żurawki, żuraweczki, paprocie oraz wrzośce. Tylko wrzośce przekwitły, ale póki co zostawię je tutaj. Na rabatach przy ceglanym murku wciąż sporo koloru. Kwitną róże Lovely Fairy. Nieźle też wyglądają pelargonie w donicach. Jednak byliny z tyłu, no już potrzebują trochę uwagi. Dziś wytnę kilka z nich. Na pewno wytnę te floksy po prawej stronie. Zostawię jeszcze floksy David, bo jak widzieliście, cały czas mają pączki, może jeszcze zakwitną. Przy okazji wycinania floksów usunę też trochę samosiejek werbeny patagońskiej, która rozsiewa się tutaj jak szalona. A teraz przeniesiemy się na rabatę obok domu, równoległą do tej rabaty z hortensjami, gdzie robiliśmy sporo zmian teraz na jesień. Będę tutaj wycinała brzydko już wyglądające byliny, a dokładnie moją kocimiętkę odmiany Walker's Low. Wytnę ją już tak prawie do zera. Natomiast jeżeli chodzi o wycinanie bylin na jesień, to nie jest tak, że ja wszystkie wycinam naraz jesienią. Wycinam je sukcesywnie, wtedy kiedy po prostu zaczynają już gorzej wyglądać.
Te kocimiętki długo bardzo kwitły i długo je zostawiałam, żeby cieszyły się nimi zapylacze, no ale teraz już jest czas wycięcia ich, szczególnie że dzisiaj też chcę posadzić tutaj rośliny cebulowe. Żeby to zrobić, muszę mieć czystą rabatę. Różne są podejścia do tego, czy powinniśmy wycinać byliny jesienią na zimę, czy je zostawić, aby tworzyły taką naturalną kołderkę dla korzeni roślin, żeby nie przemarzały oraz żeby też zwierzęta, które poszukują miejsc na przezimowanie, miały się gdzie schronić. Ja byliny w większości wycinam, szczególnie w miejscach, które widzimy, gdzie często chodzimy. Naprawdę kiepsko to wygląda, jak zostawiamy je na zimę i jak leżą takie zgniłe tutaj, szczególnie na kostce, na ścieżkach. Nie zdobi to i wątpię, żeby zwierzęta chciały się schować właśnie tutaj, przy ścieżce, gdzie biegają psy i koty. Tak więc ja w takich widocznych miejscach byliny, takie właśnie już zeschnięte, zmarznięte, usuwam. W moim ogrodzie sporo jest też takich zacisznych miejsc, gdzie zwierzątka spokojnie mogą sobie uwić gniazdko i przezimować pod drzewami, pod krzewami. Bylin nie ma tam, ja tam nie sprzątam, nie czyszczę, nie wycinam niczego. Zostawiam to na zimę tak jak jest. Dopiero wchodzę tam wiosną z grabkami i sprzątam te rabaty. Ja generalnie nie wygrabiam i nie sprzątam liści z rabat jesienią. Zostawiam je. Aż do wiosny leżą sobie tam i tworzą naturalną kołderkę dla roślin. Jednak sprzątam je i wygrabiam je z trawnika. Takie zalegające, gnijące, rozkładające się liście na trawie tworzą świetne środowisko dla rozwoju chorób grzybowych. A jak wiecie, choroby grzybowe na trawniku, no nie jest to fajna sprawa i ciężko się ich pozbyć. Trzeba stosować opryski, a wolałabym tego uniknąć. Wolę prewencję. Dlatego grabię liście dosyć regularnie, staram się to robić przynajmniej 2 razy w tygodniu. Takie zgrabione liście świetnie nadają się do kompostowania. Możecie je spokojnie wrzucić do swojego kompostownika. Możecie też użyć ich jako ściółkę i rozsypać je na rabatach, żeby chroniły rośliny przed przemarzaniem i żeby zatrzymały ciepło, które teraz jeszcze jest w ziemi. Mój kompostownik już jest pełny, dlatego te liście oddam na bio. I tutaj chciałam Wam polecić fajny patent z tym, jak wsypywać bezpośrednio liście do brązowego worka, żeby ich nie wsypywać najpierw do jednego pojemnika, potem do drugiego, przesypywać. Jedna osoba musi trzymać worek, druga przesypuje, one się i tak rozsypują wszędzie. Ja Tutaj włożyłam brązowy worek na bio do takiej rury falistej, która nam pozostała po budowaniu studni chłonnej. Ta rura usztywnia górę worka, wsypujemy liście, jedna osoba daje radę, świetnie to działa. Do wsypywania tych liści używam łopaty do odgarniania śniegu. Super się tutaj sprawdza, naprawdę Wam polecam. Kolejną pracą ogrodową dzisiaj, którą zamierzam wykonać po zgrabieniu liści właśnie, jest posprzątanie warzywnika. Moich dwóch skrzyń, a właściwie jednej, ponieważ w drugiej mam jeszcze warzywa, z których korzystam. Jest rzodkiewka, koperek rośnie, natka pietruszki i wciąż korzystamy z tych plonów. Natomiast tutaj jest po prostu masakra. Oprócz tego, że jest cała masa chwastów, to jeszcze spójrzcie, po prawej stronie rośnie rukola. To jest coś niebywałego. W życiu nie myślałam, że aż tak się rozrośnie. Muszę ją tutaj koniecznie przerzedzić, trochę jej zlikwidować. Generalnie jest przepyszna, taka własna rukola. Nie ma w ogóle porównania w smaku do rukoli kupnej, ale rozrasta się niebywale. Przy okazji tych porządków usuwam również wszelkie chwasty i kłącza. Tu widzicie kłącza pokrzywy. Bardzo się rozpanoszyły w tej skrzyni. Skrzynię co roku na wiosnę dopełniam własnym kompostem. Zawsze usiądzie on w trakcie sezonu i zawsze muszę je dopełniać. Dzisiaj chcę posadzić w tej skrzyni ozimy czosnek, dlatego dopełnię ją kompostem już teraz. Zostało mi sporo kompostu z naszej ostatniej wycieczki do kompostowni. Pamiętacie, że w ostatnim wideo zakładaliśmy wspólnie nową rabatę, no i właśnie ściółkowałam ją kompostem. Teraz użyję pozostałego kompostu do dopełnienia tej skrzyni, zanim będę sadziła czosnek. Jak mówiłam w ostatnim wideo, skrzynię zbudowałam z blatów poszalunkowych. Domocowałam je do kołków, wypoziomowałam i postawiłam tutaj, w najbardziej słonecznym miejscu w moim ogrodzie. Następnie wypełniłam je resztkami organicznymi, gałęziami, starymi pieńkami, już zmurszałymi. Przywiozłam też obornik z pobliskiej stadniny i wrzuciłam tutaj. I następnie dopełniłam wszystko kompostem. Dzisiaj posadzimy tutaj czosnek ozimy. Początek listopada to na to idealny czas. Nie możemy tego zrobić za wcześnie, żeby czosnek za szybko nie wyszedł nam z ziemi, dlatego że później mogą te jego właśnie szczypiorki zmarznąć i nie będzie już tak dobrze się rozwijał i rósł. Do sadzenia wybierzmy odpowiedni gatunek czosnku. Nie może być to jakikolwiek czosnek ze sklepu. Musi być to typowy czosnek do sadzenia. Najlepiej kupić go w sklepie ogrodniczym lub też na ryneczku, ale musi być to gatunek czosnku ozimego. Ja dzisiaj sadzę czosnek harnaś. Ta odmiana zawsze świetnie mi się sprawdzała. Polecam Wam ją. Do sadzenia wybieramy zawsze największe ząbki. Z takich dużych ząbków wyrosną duże i dorodne główki. Oczywiście czosnek sadzimy piętką do dołu, a tym takim wystającym dzióbkiem do góry.
Czosnek sadzę na głębokość około 10 cm i w odległości też co około 10 cm. Dzisiaj jednak wsadzę go troszeczkę głębiej, dlatego że kompost, który tutaj nasypałam, jest świeży i na pewno jeszcze usiądzie. Teraz jeszcze jest wciąż dosyć ciepło, natomiast jak temperatury już spadną, to te miejsca, gdzie wsadziłam czosnek, przykryję słomą, żeby miał ciepło na zimę. W ogrodzie już naprawdę widać nadchodzącą zimę i koniec sezonu. Wytnę jeszcze dzisiaj trochę takich gorzej wyglądających bylin. Przede wszystkim wytnę liście peonii. Nie wyglądają już dobrze. Poza tym, jeżeli już są całe brązowe i zaschnięte, to jest to najwyższy czas. Wcześniej ich nie wycinam. I już ostatnia praca na dziś. Sadzenie roślin cebulowych. Cieszę się, że z tym trochę poczekałam, dlatego że jest to bardzo ciepła jesień i mogłyby niektóre cebulowe zacząć wychodzić. Chociaż te, które sadziłam pod koniec września, nie wyszły, więc bądźmy dobrej myśli. Nie lubię tego zajęcia. Jest to jedna z niewielu prac ogrodowych, której naprawdę nie lubię. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wy to lubicie i czy może macie jakieś swoje patenty. Ja mam tylko taki patent, że właściwie sadzę je na głębokość mojej łopatki ogrodowej. Odchylam po prostu ziemię, nie wykopuję dołka, tylko odchylam łopatką i wkładam tam cebulę. Oczywiście piętką do dołu, dzióbkiem do góry. Nie liczę i nie odmierzam wielokrotności cebul, dlatego że wiem, że wystarczy je wsadzić po prostu na głębokość około 15 cm, nawet 10 i będzie wszystko w porządku. Nigdy nie miałam z tym problemu, że za głęboko bądź za płytko posadziłam cebulę. Zawsze wszystkie wychodziły. Dziś sadzę już ostatnie cebulowe, które mi zostały. To tulipany z różowej mieszanki Pink Passion oraz żółte narcyzy. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jakie Wy wykonujecie prace ogrodowe jesienią, a w szczególności w listopadzie, już na sam koniec sezonu ogrodowego. Dajcie mi też proszę znać, co jeszcze u Was w ogrodzie kwitnie. U mnie, jak widzicie, są to róże, ale świetnie wyglądają wciąż rozchodniki. Powiem Wam, że z jednej strony ciężko pożegnać się z sezonem ogrodowym. Zima to jednak czas stagnacji w ogrodzie. Ale z drugiej strony bardzo się cieszę, że idą święta. Uwielbiam dekoracje świąteczne. Dziękuję Wam bardzo, że dzisiaj byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku za tydzień.